Urząd Miasta Sieradza rozstrzygnął konkurs dotyczący zadania Wzbogacanie życia Sieradzan poprzez imprezy kulturalne. Dofinansowanie w łącznej kwocie blisko czterdziestu tysięcy złotych rozdzielone zostało na sześć wydarzeń. dwanaście tysięcy złotych otrzymała Ochotnicza Straż Pożarna w Sieradzu Woźnikach na organizację piątej gali kapel podwórkowych. dziesięć tysięcy trafi do Towarzystwa Muzycznego Fermata na cykl imprez kulturalnych Muzyczny Sieradz. sześć tysięcy powędruje na Dni Kultury Japońskiej w Sieradzu, których organizatorem będzie Sieradzki Klub Karate Kyokushinkai. Ogólnopolski Festiwal Noc Poezji i Muzyki otrzymał wsparcie pięciu tysięcy złotych. Sieradzkiemu oddziałowi Stowarzyszeniu Bibliotekarzy Polskich przyznano cztery tysiące pięćset pięćdziesiąt złotych na organizację wydarzenia Biblioteki Mieszkańcom Sieradza. dwa tysiące złotych wesprze Towarzystwo Śpiewacze Cantate Deo w organizacji koncertów z okazji trzydziestopięciolecia jubileuszu chóru działającego przy kościele pod wezwaniem Najświętszego Serca Jezusowego w Sieradzu. Organizacja wydarzeń i ich zakres zależne będą od aktualnej sytuacji epidemicznej w Polsce. Nie tylko imprezy kulturalne otrzymają wsparcie, ale również zabytki. Od siedemnastego maja sieradzki magistrat zacznie przyjmować wnioski o udzielenie dotacji na ten rok na prace konserwatorskie, restauratorskie lub roboty budowlane przy miejscach wpisanych do rejestru zabytków lub znajdujące się w gminnej ewidencji zabytków położonych na terenie Sieradza. W budżecie miasta na ten cel przeznaczono trzysta tysięcy złotych. Zgłoszenia będą przyjmowane do trzydziestego maja. Decyduje data wpływu.